Wróciłam z delegacji wcześniej niż planowano. Nikomu nie powiedziałam, że wracam. Chciałam zrobić Michałowi niespodziankę. Kiedy dotarłam na naszą ulicę, zobaczyłam kilka samochodów zaparkowanych przed naszym domem. Ogród był udekorowany niebieskimi i różowymi balonami, a transparent głosił: Witaj, nasz mały cudzie. Zaparkowałam samochód ulicę dalej i podeszłam. Drzwi były lekko uchylone, z wnętrza dochodziła muzyka i śmiech. Kiedy weszłam do środka, zamarłam. Na środku salonu stała Kamila, moja najlepsza przyjaciółka, w widocznej szóstomiesięcznej ciąży. Moja teściowa Grażyna delikatnie gładziła jej brzuch, podczas gdy moja matka podawała napoje. Na udekorowanym stole piętrzyły się prezenty. A pokoik dla dziecka już gotowy? Zapytała moja ciotka Helena. Prawie, odpowiedziała Kamila. Michał uparł się, że sam go pomaluje. Pracuje nad tym w każdy weekend. W tym momencie wszedł mój mąż, niosąc więcej napojów. Podszedł do Kamili i objął ją od tyłu, kładąc dłonie na jej brzuchu. Musimy tylko złożyć łóżeczko. Wybraliśmy je razem w zeszłym tygodniu. Patrzyłam, jak moja matka zesztywniała na mój widok. Szybko podeszła. Aniu, nie spodziewaliśmy się ciebie dzisiaj, szepnęła, chwytając mnie za ramię. Chodźmy na zewnątrz, musimy porozmawiać. Wyrwałam się z jej uścisku. Rozmawiać o czym? O tym, jak mój mąż zapłodnił moją najlepszą przyjaciółkę, kiedy pracowałam w innym kraju. Gwar w pokoju ucichł. Kamila jako pierwsza mnie zauważyła. Jej twarz zbladła. Michał stał jak wryty, z rękami wciąż na jej brzuchu. Aniu, zaczął. Nie waż się, ucięłam. Od jak dawna mnie zdradzasz? Nikt nie odpowiedział. Mój ojciec stojący w kącie nie mógł nawet spojrzeć mi w oczy. Mogę wyjaśnić, powiedziała Kamila, robiąc krok do przodu. Nie chcieliśmy, żebyś dowiedziała się w ten sposób. Och, a jak chcieliście mi powiedzieć? Po narodzinach dziecka? Czy kiedy skończy 18 lat? Moja teściowa wtrąciła się. Aniu, proszę, pomyśl o dziecku. Kamila nie potrzebuje tego stresu w jej stanie. Jej stanie? Wydałam z siebie pozbawiony wesołości śmiech. W takim samym stanie, w jakim ja byłam 2 lata temu, kiedy straciłam nasze dziecko. Gdzie była wtedy twoja troska, Grażyno? Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. Moja matka spróbowała ponownie. Kochanie, wiem, że to trudne. Trudne dla kogo? Dla mnie, która pracowałam bez przerwy przez 9 miesięcy, podczas gdy mój mąż sypiał z moją najlepszą przyjaciółką? Czy dla was wszystkich, którzy musieliście utrzymywać tę szopkę? Michał w końcu odsunął się od Kamili. Aniu, możemy porozmawiać na osobności? Nie rób sceny. Sceny? Nie, Michale. Sceną byłoby opowiedzenie wszystkim, jak namówiłeś mnie do przyjęcia tej pracy za granicą. Jak mówiłeś, że potrzebujemy pieniędzy, aby założyć rodzinę. Zwróciłam się do Kamili. Powiedział ci to? Czy może powiedział, że jest samotny i opuszczony, podczas gdy jego okrutna żona goni za karierą? Kamila zaczęła płakać. To nie było tak. Nie planowaliśmy tego. Oczywiście, że nie. Przypuszczam, że po prostu potknęłaś się i zaszłaś w ciążę z moim mężem. Takie rzeczy się zdarzają, prawda? Goście zaczęli się niespokojnie poruszać. Niektórzy chwycili swoje torebki, gotowi do wyjścia. Mój ojciec w końcu się odezwał. Aniu, uspokój się, jesteś zdenerwowana. Zdenerwowana? Nie, tato. Jestem idealnie spokojna. Właściwie jestem wdzięczna. Moja matka zmarszczyła brwi zdezorientowana. Wdzięczna? Tak, ponieważ teraz widzę wszystkich takimi, jacy naprawdę są. Mojego męża kłamcę, moją najlepszą przyjaciółkę zdrajczynię i moją rodzinę tchórzy, którzy woleli chronić to kłamstwo zamiast mnie. Podeszłam do stołu z prezentami i chwyciłam jeden na chybił trafił. Ten jest twój, mamo. Kupiłaś ładny prezent dla dziecka kochanki swojego zięcia. Aniu, proszę, błagała moja matka. Rozdarłam papier do pakowania. To był biały śpioszek z niebieskimi detalami. Jakie to przemyślane. Mam nadzieję, że zachowałaś paragon. Michał podszedł, próbując zabrać mi prezent z rąk. Dość, Aniu, robisz z siebie pośmiewisko. Robię z siebie pośmiewisko? Nie, Michale. Zrobiłeś to zupełnie sam, zapładniając moją najlepszą przyjaciółkę, podczas gdy ja płaciłam wszystkie rachunki. Moja teściowa wstała oburzona. To już za wiele. Michał po prostu szukał szczęścia, którego nie mogłaś mu dać. Zawsze zajęta, zawsze w pracy.
Masz rację, Grażyno. Byłam zbyt zajęta pracą. Pracą, by spłacać hipotekę na dom, w którym twój syn sypiał z moją przyjaciółką. Rozejrzałam się po pokoju. Każda znajoma twarz wyglądała teraz jak twarz obcego. Wiecie co? Możecie zatrzymać dom, meble, prezenty, ale Michale, radzę ci znaleźć dobrą pracę, bo nie będziesz miał już dostępu do moich pieniędzy. O czym ty mówisz? Zapytał blednąc. Mówię o tym, że podczas gdy byłam za granicą, nie tylko pracowałam. Konsultowałam się też z prawnikiem. Mam dowód na każdy grosz, który wydałam na ten dom. Na ciebie, na nasze małżeństwo. Wyszłam z tego domu, nie oglądając się za siebie. Ręce mi drżały, oddech był nierówny, ale nie zamierzałam się przed nimi załamać. Nie zasłużyli, by zobaczyć moje łzy. Odeszłam, ignorując ciekawskie spojrzenia sąsiadów, którzy prawdopodobnie usłyszeli każde słowo sceny, która właśnie się rozegrała. Wsiadłam do samochodu i zatrzasnęłam drzwi. Moje dłonie zacisnęły się na kierownicy tak mocno, że palce mi zbielały. Wzrok miałam zamglony, ale nie płakałam. Uruchomiłam silnik i po prostu pojechałam. Bez celu, bez kierunku, po prostu uciekając od tego koszmaru. Mój telefon był zalewany wiadomościami, nieodebranymi połączeniami od mojej matki, SMS-ami od Michała, nawet od Kamili. Proszę, Aniu, musimy porozmawiać. To nie miało tak wyglądać. Nie rozumiesz całej sytuacji. Och, rozumiałam. Rozumiałam doskonale. Rozumiałam, że podczas gdy ja pracowałam, by utrzymać mój dom, moją rodzinę, moje małżeństwo, oni byli razem. Rozumiałam, że za każdym razem, gdy Michał dzwonił, mówiąc, że tęskni, było to bezczelne kłamstwo. Rozumiałam, że za każdym razem, gdy Kamila mówiła, że jest zajęta i nie może rozmawiać, to dlatego, że była zajęta z nim. Gorzki smak wypełnił mi usta. Obrzydzenie. Obrzydzenie do samej siebie, że nie zauważyłam tego wcześniej. Po dłuższej jeździe zatrzymałam się na parkingu przypadkowego hotelu. Potrzebowałam miejsca, żeby odetchnąć. Nie wracałam do tamtego domu. Domu, który teraz stał jako pomnik mojego upokorzenia. Podeszłam do recepcji i zarezerwowałam pokój na kilka dni. Recepcjonistka spojrzała na mnie dziwnie, prawdopodobnie z powodu mojego niechlujnego wyglądu, ale podała mi klucz bez zadawania pytań. W chwili, gdy weszłam do pokoju, zamknęłam drzwi i upadłam na łóżko. Dopiero wtedy ciężar wszystkiego mnie zmiażdżył. Skuliłam się, obejmując się ramionami i pozwoliłam łzom płynąć. Łzom wściekłości, obrzydzenia, głębokiego, duszącego bólu, który ściskał mi klatkę piersiową. Ale nie mogłam tak zostać na zawsze. Musiałam coś zrobić. Następnego ranka poszłam prosto do biura mojego prawnika. Wiedział już o mojej sytuacji i miał przygotowane wszystkie niezbędne dokumenty, aby zapewnić, że wyjdę z tego bałaganu z jak najmniejszymi stratami. Chcę rozpocząć proces dzisiaj, powiedziałam stanowczo. Rozwód, podział majątku, wszystko. I chcę, żeby było jasne, że Michał nie zobaczy ani grosza z moich pieniędzy. Skinął głową. Masz więcej niż wystarczająco dowodów, aby podważyć każde jego roszczenie. Dom jest na twoje nazwisko. Wszystkie wydatki pokrywałaś ty. Nie ma do niczego praw. Wzięłam głęboki oddech. Dobrze. W takim razie niech się o tym dowie w bolesny sposób. Wyszłam z biura, czując dziwne poczucie ulgi. Po raz pierwszy od dłuższego czasu czułam, że mam kontrolę nad własnym życiem. Mój telefon zawibrował. Michał. Zignorowałam. Kilka minut później pojawiła się wiadomość: musimy porozmawiać, proszę Aniu. Odpisałam tylko: rozmawiaj z moim prawnikiem. Minęły dni, a telefony i wiadomości nie ustawały. Aż pewnego popołudnia, gdy piłam kawę w kawiarni niedaleko hotelu, ktoś podszedł do mojego stolika. Michał. Wyglądał okropnie, z głębokimi sińcami pod oczami i rozczochranymi włosami, ale nie czułam współczucia. Aniu, proszę. Usiadł naprzeciwko mnie bez zaproszenia. Nie chciałem, żebyś dowiedziała się w ten sposób. Skrzyżowałam ramiona. Och, a jak chciałeś, żebym się dowiedziała? Z zaproszeniem na przyjęcie z okazji narodzin dziecka. Przeczesał dłonią włosy, wyczerpany. To nie tak miało być. Ja popełniłem błąd. Błąd? Zapłodnienie mojej najlepszej przyjaciółki to był błąd? Nie, Michale, to był wybór. Wybrałeś, żeby z nią sypiać. Wybrałeś, żeby mnie okłamywać. Wybrałeś, żeby wszyscy cię kryli. Opuścił głowę. Byłem samotny, Aniu.
Nigdy cię tu nie było. Zawsze podróżowałaś, zawsze zajęta pracą. Wydałam z siebie gorzki śmiech. A dlaczego byłam zajęta, Michale? Bo to ja płaciłam za nasz cholerny dom, podczas gdy ty siedziałeś w domu i nic nie robiłeś. Nic nie powiedział. Chcesz wiedzieć, co jest w tym najbardziej ironiczne? Kontynuowałam. Wzięłam tę pracę, bo myślałam, że budujemy coś razem. Poświęcałam się, myśląc, że to dla większego dobra. Ale podczas gdy ja harowałam do upadłego, ty bzykałeś moją najlepszą przyjaciółkę. Spojrzał na mnie zdesperowany. Wiem, że nawaliłem, Aniu, ale czy nie możemy tego naprawić w inny sposób? Pochyliłam się do przodu, patrząc mu prosto w oczy. Naprawiamy to. Mój prawnik już złożył pozew o rozwód. Nie dostaniesz ode mnie ani grosza. A co do tego dziecka, mam nadzieję, że będziesz dobrym ojcem, bo chcę cię wyrzucić z mojego życia. Aniu, proszę, to koniec, Michale. Wstałam i odeszłam, nie oglądając się za siebie. Nie minęło wiele czasu, a wieści się rozeszły. Moi prawdziwi przyjaciele, ci, którzy mnie nie zdradzili, stanęli po mojej stronie. A moja rodzina, cóż, próbowali się ze mną skontaktować. Moja matka dzwoniła do mnie wielokrotnie, próbując wszystko usprawiedliwić. Nie chcieliśmy cię zranić, kochanie. To było skomplikowane dla nas wszystkich, musisz wybaczyć. Wybaczyć? Nie. Ruszyłam dalej. Z czasem odbudowałam swoje życie. Wyprowadziłam się z tego hotelu i kupiłam sobie nowe mieszkanie. Skupiłam się na karierze, na swojej przyszłości. A Michał? Cóż, wkrótce zdał sobie sprawę, że życie nie jest takie łatwe bez komfortu, który mu zapewniałam. Kilka tygodni później otrzymałam kolejną wiadomość. Możemy porozmawiać? Tęsknię za tobą. Roześmiałam się, usunęłam wiadomość bez odpowiedzi i po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułam się wolna. Kiedy w końcu otrzymałam potwierdzenie, że Michał został oficjalnie poinformowany o pozwie rozwodowym, wiedziałam, że jego prawdziwy koszmar dopiero się zaczyna. Próbował się ze mną skontaktować na każdy możliwy sposób. Dzwonił do mnie dziesiątki razy dziennie. Wysyłał niekończące się wiadomości, nawet pojawiał się w miejscach, o których wiedział, że często bywam. Ale nie odbierałam, nie dawałam mu szansy. Odmawiałam poddania się jego manipulacjom. Pewnej nocy, wracając do mieszkania, zastałam przed drzwiami moją matkę. Aniu, musimy porozmawiać. Przewróciłam oczami. Już dokładnie wiedziałam, o co chodzi. Nie mamy o czym rozmawiać. Michał jest zdesperowany. Zabierasz mu wszystko, powiedziała oburzona, jakbym to ja była czarnym charakterem w tej historii. Skrzyżowałam ramiona. Och, więc teraz on jest ofiarą? Kochanie, popełnił błąd, ale to nie znaczy, że powinnaś rujnować mu życie. Wydałam z siebie pozbawiony wesołości śmiech. On zrujnował moje życie, mamo. Zdradził mnie, zapłodnił moją najlepszą przyjaciółkę, a wy wszyscy ich kryliście. A teraz masz czelność mówić mi, że jestem okrutna? Westchnęła, sięgając po moją dłoń, ale odsunęłam się. To, co mu robisz, nie jest w porządku, Aniu. Gniew zapłonął w mojej piersi. Och, chcesz porozmawiać o tym, co jest w porządku? Czy było w porządku, że sama płaciłam za hipotekę, podczas gdy on bzykał moją najlepszą przyjaciółkę? Czy było w porządku, że harowałam jak wół, podczas gdy on udawał idealnego męża? Teraz musi ponieść konsekwencje. Spojrzała na mnie, jakbym była potworem. On nie ma dokąd pójść. Wzruszyłam ramionami. Nie mój problem. Potrząsnęła głową z niedowierzaniem. Nie wychowałam cię, żebyś była taka, Aniu, a ja nie spodziewałam się, że moja własna matka stanie po stronie zdradzającego drania. Odwróciłam się i weszłam do budynku, nie oglądając się za siebie. Minęły dni, a sytuacja Michała tylko się pogarszała. Ponieważ to ja płaciłam za wszystko, teraz tonął w długach. Raty hipoteczne były zaległe, a bez moich pieniędzy na ich pokrycie szybko popadł w ruinę finansową. A potem przyszła eksmisja. Wiedziałam, że to nadchodzi, kiedy otrzymałam potwierdzenie, że nie dokonał żadnych płatności. Postanowiłam osobiście być na miejscu, aby być świadkiem momentu, w którym został zmuszony do opuszczenia mojego domu. Kiedy przyjechałam na miejscu, panował chaos. Pudełka były porozrzucane po trawniku przed domem. Michał kłócił się z funkcjonariuszem prowadzącym eksmisję. Kamila stała obok niego, ściskając swój ciążowy brzuch z paniką na twarzy.
Aniu! Krzyknął, gdy mnie zobaczył. Nie możesz mi tego zrobić! Skrzyżowałam ramiona, czując, jak w środku rozkwita mroczne poczucie satysfakcji. Mogę i właśnie to zrobiłam. To nie jest sprawiedliwe. Mieszkałem w tym domu. Nie, ja płaciłam za ten dom. Ty byłeś tylko pasożytem, który w nim mieszkał. Jego twarz poczerwieniała z frustracji. Gdzie do cholery mam się podziać? Wzruszyłam ramionami. Nie mój problem. Kamila spojrzała na mnie, jakby oczekiwała litości. Aniu, proszę, proszę. Naprawdę miała czelność spojrzeć mi w oczy i powiedzieć proszę. Zrobiłam krok w jej stronę. Och, więc teraz potrafisz wymówić moje imię. Wcześniej było tylko mam nadzieję, że nigdy się nie dowie, prawda? Opuściła głowę. To nie miało tak być, ale jest. I teraz ty i Michał musicie sobie z tym poradzić. Michał przeczesał dłonią włosy, wyglądając na wyczerpanego. Nie masz serca. Przechyliłam głowę. Zabawne, bo bardzo ci to serce pasowało, kiedy płaciło wszystkie twoje rachunki. Otworzył usta, by się kłócić, ale znowu je zamknął. Funkcjonariusz podszedł. Czas minął. Musicie opuścić posesję. Wyraz twarzy Michała zmienił się w czystą panikę. Rozejrzał się, zdając sobie sprawę, że nie ma już żadnych opcji. Chwycił pudełko i rzucił je na ziemię. Chcesz mnie po prostu zniszczyć, prawda? Pochyliłam się bliżej, spotykając jego spojrzenie bez śladu litości. Tak. Zacisnął szczękę i odszedł, a Kamila podążyła za nim. Stałam tam, patrząc, jak odchodzi. Spłukany, bezdomny i bezsilny. W następnych dniach cała moja rodzina obróciła się przeciwko mnie. Moje ciotki dzwoniły, moja matka znowu pojawiła się w moim mieszkaniu, nawet mój ojciec, który zazwyczaj trzymał się z boku, próbował interweniować. Aniu, on śpi na kanapie u twojej teściowej. Nie sądzisz, że to zaszło za daleko? Nie, tato, nie sądzę. Kamila jest w ciąży. Nie mają nic. Świetnie. W takim razie Michał w końcu może zrobić to, co powinien był zrobić dawno temu. Znaleźć pracę. Moja matka załamała ręce z rozpaczy. Masz obsesję na punkcie zemsty, a ty masz obsesję na punkcie ochrony zdrajcy. Nie mogli zmienić mojego zdania. A Michał? Och, Michał był w ruinie. Bez domu, bez wygód, bez dostępu do pieniędzy, które wysysał ze mnie przez lata. Słyszałam od wspólnych znajomych, że zaczął podejmować dorywcze prace, aby związać koniec z końcem, ale to nie wystarczało. A potem stało się to, co nieuniknione. Michał pojawił się w moim mieszkaniu. Wyglądał nędznie, był chudszy, z ciemnymi kręgami pod oczami. Aniu, proszę, nic mi nie zostało. Wpatrywałam się w niego. Wiem, potrzebuję pomocy. Przechyliłam głowę, udając, że się zastanawiam. Tak jak ja potrzebowałam pomocy, kiedy dowiedziałam się, że mnie zdradzasz. Zamknął oczy, sfrustrowany. Byłem idiotą, wiem, ale nie mogę zmienić przeszłości. Skrzyżowałam ramiona. Nie, ale z pewnością możesz cierpieć w teraźniejszości. Jego dłonie zacisnęły się w pięści, gdy przełknął dumę. Nie musisz być taka okrutna. Och, ależ muszę, uczyłam się od najlepszych i z tymi słowami zatrzasnęłam mu drzwi przed nosem. I po raz pierwszy od lat poczułam spokój. Michał w końcu doświadczał, jak wygląda życie beze mnie. A ja? Ja w końcu byłam wolna. Czas mijał i tak jak przewidziałam, Michał pogrążał się coraz bardziej. Bez domu, bez pieniędzy, bez wygód. Z rozpieszczonego, zależnego męża stał się zdesperowanym mężczyzną, skaczącym z pracy do pracy, by utrzymać się na powierzchni. A ja ruszyłam dalej. Nie było mi go żal. Właściwie za każdym razem, gdy słyszałam o kolejnej katastrofie w jego życiu, czułam pokręcone poczucie satysfakcji. To był słodki smak sprawiedliwości, świadomości, że wszystko, co mi zrobił, wracało do niego. A potem usłyszałam najlepszą wiadomość od miesięcy. Kamila złożyła pozew o rozwód. Dowiedziałam się o tym przez znajomą, jedną z niewielu osób, które wciąż odważały się ze mną rozmawiać po tym wszystkim, co się wydarzyło. Wpadła na mnie w kawiarni, zawahała się przez chwilę, a potem uśmiechnęła się lekko, zanim zrzuciła bombę. Zostawiła go. Zamrugałam. Co? Kamila. Złożyła pozew o rozwód i chce alimentów. Śmiech wymknął mi się, zanim zdążyłam go powstrzymać. Głośny, szczery, z głębi duszy śmiech. Mówisz poważnie? Zapytałam, wciąż się śmiejąc. Śmiertelnie poważnie. Michał nie może utrzymać stałej pracy, a ona nie chce być tą, która go utrzymuje. Och, ironia losu była przepyszna. Kamila, kobieta, która przysięgała, że Michał jest jej jedyną prawdziwą miłością, ta, która trzymała się go jak pasożyt, podczas gdy ja pracowałam, by za wszystko płacić, teraz zrobiła mu dokładnie to, co on zrobił mnie. Zostawiła go, gdy przestał być użyteczny. I chce alimentów? Zapytałam, wciąż się uśmiechając. Tak, twierdzi, że obiecał się nią opiekować, a teraz, gdy ma dziecko, potrzebuje wsparcia finansowego. Nie mogłam przestać się śmiać. Proszę, powiedz mi, czy Michał w ogóle ma pieniądze, żeby jej zapłacić? Moja znajoma uśmiechnęła się złośliwie. Nie. I wtedy wybuchnęłam. Michał nie tylko stracił wszystko, co mu dałam. Teraz nawet kobieta, dla której mnie zdradził, wykańczała go finansowo. Karma dopadła go, a tym razem nie miał już nikogo, na kim mógłby pasożytować. Muszę to zobaczyć. W następnym tygodniu postanowiłam przypadkowo pojawić się w miejscu, o którym wiedziałam, że Michał wciąż bywa. W podupadłym barze, do którego kiedyś chodziliśmy, jednym z niewielu miejsc, na które wciąż go było stać. Siedział przy barze, wyglądając jak duch samego siebie. Chudszy, z ciemnymi kręgami pod oczami, z zaniedbaną brodą i oczywiście z tanim piwem w dłoni. Weszłam powoli, nie spiesząc się i usiadłam dwa miejsca dalej. Zauważył mnie natychmiast, jego twarz się spięła. Czego chcesz? Mruknął, jego głos był szorstki i zmęczony. Niczego, powiedziałam, biorąc swój napój. Po prostu cieszę się widokiem. Westchnął ciężko. Jesteś teraz szczęśliwa? Wzięłam łyk, delektując się chwilą. Tak, bardzo. Prychnął, kręcąc głową. Myślisz, że to jest zabawne? Michale, myślę, że to jest przezabawne. Rzuciłeś nasze małżeństwo dla Kamili, a spójrz na siebie teraz. Zostawiła cię. Zabrała to, co ci jeszcze zostało. Przeczesał dłonią twarz, wyraźnie wyczerpany. Ty nie rozumiesz. Och, rozumiem doskonale. Powiedz mi, jak wasza wielka miłość tak szybko się rozpadła. Zamilkł na dłuższą chwilę, zanim spojrzał na swoją pustą szklankę. Powiedziała, że nie może być z kimś, kto nie ma nic do zaoferowania. Zabawne, prawda? To dokładnie to, co ty powiedziałeś o mnie. Zamknął oczy, jego szczęka się zacisnęła. Ty tego nie rozumiesz, Aniu. Och, ależ rozumiem. Byłeś dla niej wystarczająco dobry tylko wtedy, gdy byłeś wygodny. Teraz, gdy nie możesz zapewnić jej wygodnego życia, którego pragnęła, wyrzuciła cię jak śmiecia. Nie kłócił się, bo nie mógł. Wstałam, gotowa do wyjścia. Wiesz, co jest najlepsze? Zasługujesz na każdy kawałek tego. I wyszłam, zostawiając Michała, by utonął we własnej nędzy. Po tym dniu odcięłam się od wszystkich związanych z moją przeszłością. Oddaliłam się od rodziny, od hipokryzujących ciotek, które wciąż mówiły mi, żebym wybaczyła, od mojej matki, która nalegała, że posunęłam się za daleko. Niczego im nie byłam winna. Jedyną osobą, której byłam coś winna, byłam ja sama. I tak zaczęłam od nowa. Odbudowałam swoje życie od podstaw, kupiłam sobie nowe mieszkanie tylko dla mnie. Sprzedałam wszystko, co przypominało mi o tym żałosnym rozdziale mojego życia. Niektóre rzeczy oddałam, inne spaliłam. Michał i Kamila zostali wymazani. Zaczęłam więcej wychodzić, poznawać nowych ludzi, cieszyć się życiem bez noszenia martwego ciężaru na plecach. Po raz pierwszy od lat moje życie było moje i podczas gdy ja szłam do przodu, Michał wciąż się staczał. Kilka miesięcy później usłyszałam, że próbował odwołać się od wyroku rozwodowego, twierdząc, że to on zasługuje na alimenty. Oczywiście sędzia wyśmiał go i odrzucił wszystko. Dowiedziałam się też, że Kamila wciąż wysysała z niego każdy grosz, jaki mu został. A ja nigdy nie czułam się lepiej. Świat w końcu był taki, jaki powinien być. Ja byłam wolna, a Michał dostawał dokładnie to, na co zasłużył.